Baśń z Argentyny, A Folktale from Argentina, o pancerniku i lisie. The Quirquincho and the Fox. Pewnego razu, once upon a time, lis i pancernik, a fox and a quirquincho. Pancernik w języku keczua wymawia się quirquincho. Język keczua był używany przez Inków, którzy pierwotnie zamieszkiwali ziemię, na których obecnie jest Argentyna. Armadillo in Quechua, the language spoken by Incas, who originally inhabited the land. A więc ten lis i Quirquincho byli bardzo dobrymi kolegami. Were very good friends. Spędzali mnóstwo czasu razem i świetnie się bawili. They spent a great deal of time together and had lots of fun. Pewnego dnia pancernik postanowił już więcej nie marnować czasu na nic nie robieniu. I zamiast tego postanowił zrobić sobie pole, na którym będzie uprawiał rośliny. One day, the Quirquincho decided that he was not going to waste his time doing nothing and instead decided to do a spot of farming. Natychmiast zabrał się do pracy. He immediately set out to work. Zaczął budować płot wokół kawałka ziemi and started to build a fence around a plot of land.
Jego kolega lis był bardzo zdziwiony zachowaniem pancernika. His friend the fox was quite perplexed by the Quirquincho's behavior. Był ciekaw, dlaczego jego najlepszy kolega pracuje tak ciężko, zamiast dobrze się bawić w słoneczku. He wondered why his best friend was working so hard instead of having some fun in the sun. Widząc, jak pancernik haruje, robiąc płot, seeing the Quirquincho toiling away at the fence, lis spytał. The fox asked. Po co robisz ten płot, mój najlepszy kolego? Why are you making the fence, best friend? Żeby posiać trochę upraw i zarobić trochę pieniędzy, lisku, odparł pancernik. To sow some crops and earn some money, fox, replied the Quirquincho. Lis był bardzo zdziwiony tą odpowiedzią. The fox was surprised by the answer. Zaczął podejrzewać jego najlepszego kolegę. He started to suspect his best friend. A dlaczego ten pancernik chciał zarobić pieniądze? Why did the Quirquincho want to make money? Czyżby próbował stać się bogatszy i bardziej popularny niż on sam? Was he trying to become richer and more famous than him? Czy chciał zdobyć w ten sposób szacunek ze strony innych zwierząt i skupić na sobie całą ich uwagę? Did he want to earn a good name from the other animals and get all the attention?
Wkrótce te podejrzenia tak zawładnęły lisem, że wkrótce uknuł sprytny plan. Soon suspicions such as these got the better of the fox, and he quickly made a cunning plan. Ponieważ miał nieco więcej pieniędzy od pancernika, since he had more money than the Quirquincho, postanowił, że najlepiej będzie przyłączyć się do swojego kolegi, zainwestować w uprawy, zmusić kolegę do roboty, a potem oskubać go ze wszystkich korzyści i wszystkie zyski wziąć dla siebie. He decided that the best thing to do would be to join up with his friend, invest in the crops, make him toil and reap the benefits himself. W ten sposób nie będzie musiał pracować zbyt ciężko. This way he wouldn't have to work too hard, ale nadal skończy zarabiając więcej pieniędzy niż pancernik. But would still end up making more money than the Quirquincho. A więc wyruszył do swojego spoconego przyjaciela i rzekł. So off he went to his sweating friend and said: Zapewne zużyłeś już całe swoje pieniądze, kupując tę ziemię i stawiając ten płot. You must have used up all your money buying the land and putting up the fence. A może dałbym ci trochę pieniędzy na nasiona do posiania, drogi kolego? Why don't I give you the money to buy the seeds to sow, dear friend? No, oczywiście, jeżeli ja płacę za nasiona. Of course, if I am paying for the seeds, to ja decyduję, która część plonów należy do mnie. Then I get to decide what part of the crop belongs to me.
Musi być sprawiedliwie, nieprawdaż? Fair is fair, after all, isn't it? Ale Quirquincho był też sprytny i nie w ciemię bity. The Quirquincho was a smart cookie too. Natychmiast przejrzał chytry plan lisa. He immediately saw through the fox's cunning plans. Ale również wiedział, że bez lisich pieniędzy nie byłby w stanie posadzić żadnych upraw. But he also knew that without the fox's money, there was no way he would be able to grow any crops. Więc na tę chwilę postanowił się zgodzić. So he decided to agree for the moment. Och, dziękuję, drogi kolego. Cóż bym bez ciebie zrobił? Thank you, dear friend. What would I have done without you? Wszystkie moje wysiłki na nic by się zdały, gdybym nie miał takiego przyjaciela jak ty. All my efforts would have come to nothing if not for a friend like you. Aha, ten głupek daje się zwabić na mój plan, pomyślał zadowolony lis. Aha, this silly fool is falling for my plan, thought the fox gleefully. Dobrze, przyjacielu, więc zrobisz tak, jak ci powiem, prawda? Okay, friend. So you will do as I tell you, right? W takim razie, za tym pierwszym razem, then this first time, to, co wyrośnie pod powierzchnią ziemi, będzie należało do ciebie. Whatever grows beneath the land will belong to you. A wszystko, co wyrośnie nad ziemią, będzie moje. And everything that grows above it will belong to me. Powiedział chciwie. He said greedily.
Przez chwilę Quirquincho się zaniepokoił. For a moment the Quirquincho was alarmed. Ale potem powiedział sam do siebie. But then he said to himself: Nie pozwolę mu tak łatwo wygrać. Dam temu chciwusowi nauczkę. I am not going to let him get away with this. I will teach that greedy pig a lesson. Wcześnie o poranku, bright and early the next morning, pancernik zaczął przygotowywać pole do zasiewu. The Quirquincho started to prepare the field for sowing. I zgadnijcie, co postanowił posiać? And guess what he decided to sow? Ziemniaki. Potatoes. Lis był wściekły. The fox was furious. Kiedy zbierano plony, when the crop was harvested, ziemniaki trafiły do pancernika, all the potatoes went to the Quirquincho, podczas gdy wszystko, co dostał lis, to liście, while all he got were leaves. Nie poddając się tak łatwo, lis powiedział, not to be outdone easily, the fox said, a tym razem uprawy były dla mnie bardzo złe. This crop has been very bad for me. Następnym razem to ty weźmiesz to, co wyrośnie nad ziemią, a ja wszystko, co wyrośnie poniżej. The next time you take what grows above and I take everything that grows below. I znowu poczuł się zadowolony, że przechytrzył swojego kolegę. Again he felt gleeful for having outwitted his friend.
Mądry pancernik zabrał się ponownie do pracy. The clever Quirquincho set out to work again. Tym razem, this time round, uprawiał ziemię, he tilled the land, podlewał ją, watered it i posadził pszenicę, and planted wheat. Jednak znowu, yet again, kiedy ścinano zboże, when the crop was reaped, pszenica trafiła do pancernika, the wheat came to the Quirquincho, a lis dostał tylko korzenie i liście. And the fox got only the roots and the leaves. O, lis był naprawdę zły. Now the fox was really angry. Każda z jego prób przechytrzenia pancernika okazała się katastrofalna. Each one of his attempts to get the better of the Quirquincho was proving to be disastrous. Ten łotr naprawdę spija całą śmietankę. That scoundrel's really having his cake and eating it too. Czy on sobie myśli, że dam mu tak łatwo wygrać? Does he think I am going to let him get away this easily? Wydawane są moje pieniądze. My money is being spent, a on się bogaci. And he's the one getting richer. Muszę dać mu nauczkę. I must teach him a lesson. I myślał, myślał bardzo intensywnie i długo przez kilka dni. So he thought hard and long for a few days. W końcu wpadł na to, co uważał, że było genialnym planem. When he hit upon what he thought was a brilliant plan, zawołał pancernika. He called the Quirquincho. Przyjacielu, te dwie ostatnie uprawy nie były dla mnie dobre. Friend, the last two crops have been no good for me. Wydałem całe moje pieniądze, I have spent all my money. Ale skończyłem z zaledwie kilkoma liśćmi i korzeniami, które nie mają żadnej wartości. But ended up with just leaves and roots which have no value.
Więc będzie sprawiedliwie, kiedy posiejesz kolejną roślinę. So it's only fair that when you sow the next crop, i kiedy ją posiejesz, powinienem otrzymać zarówno to, co rośnie nad i pod ziemią. A ty weź sobie to, co znajdzie się pomiędzy. I get both what grows above and below the ground. You can have everything that lies in between. Zgodnie z tym Quirquincho przygotował swoje pole do zasiewu. Accordingly, the Quirquincho got the field ready for sowing. I jak myślicie, co posadził tym razem? And what do you think he planted this time? Kukurydzę. Corn. Przebiegły lis został przechytrzony ponownie. The crafty fox had been outwitted again. Kiedy nadszedł czas plonów, when the crop was harvested, pancernik zgarnął całą kukurydzę, która znajdowała się pomiędzy. The Quirquincho took all the corn that lay in between. Podczas gdy zachłanny lis dostał kilka kolejnych korzeni i łodyg. While the greedy fox was left with mere roots and stalks. Tak się wściekł na pancernika, he got so angry with the Quirquincho, że splunął, that he spat, zaczął dymić ze wściekłości and fumed i przyrzekł, że już nigdy, nigdy nie będzie z nim pracował. And swore never to work with him again. A jeśli chodzi o inteligentnego pancernika, as for the intelligent Quirquincho, miał teraz dość pieniędzy, żeby kupić swoje własne nasiona. He now had enough money to buy his own seeds. I wcale już nie potrzebował więcej pomocy lisa. And didn't need the fox's help ever again.
Bye!